Gotowi na kolejne Wokół Padoku? Zaczynamy! Prosiliście mnie ostatnio o to, żeby wyjaśnić Wam takie najważniejsze zmiany, jakie zaszły przed sezonem dwa tysiące dwudziestym trzecim. Było część zmian regulaminowych w regulaminie technicznym, w regulaminie sportowym. Myślę, że warto o tym wszystkim powiedzieć. No więc to jest właśnie specjalne wydanie Wokół Padoku związane z tymi zmianami. Jesteście gotowi? Zaczynamy. W tym sezonie pojawiła się nowa konstrukcja opon. Mają sprawić, że bolidy staną się mniej podsterowne, czyli mówiąc po prostu, przód będzie bardziej podatny na skręt. Mamy też dodatkową mieszankę oznaczoną jako C jeden. Zeszłoroczne C jeden jako najtwardsza mieszanka zyskało oznaczenie C zero. Od weekendu na Imoli dojdzie jeszcze jedna ważna zmiana. Pojawią się nowe deszczowe opony, które po pierwsze zapewnią lepsze osiągi, a po drugie nie będą wymagać stosowania koców grzewczych. Testy wypadły pozytywnie, a kierowcy byli zadowoleni, między innymi z tego, że opony dobrze pracowały nawet w dość niskich temperaturach. To jest krok wykonany w stronę przyszłości, bo od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku koce grzewcze mają w ogóle zostać zlikwidowane. Decyzja na ten temat zapadnie w czerwcu tego roku. Z oponami wiąże się jeszcze jedna ciekawostka. W tym sezonie zostaną przeprowadzone dwie eksperymentalne sesje kwalifikacyjne, w których kierowcy w Q jeden pojadą na twardych oponach, w Q dwa na pośrednich, a tylko czołowa dziesiątka w Q trzy zastosuje miękkie opony. Liczba kompletów opon przeznaczonych na te weekendy zostanie ograniczona z trzynastu do jedenastu. A propos weekendów sprinterskich, w tym sezonie zobaczymy aż sześć sprintów. Baku, Austria, Spa, Montreal, Austin i Losail w Katarze. W trakcie sprintów kierowcy wcześniej skorzystają z możliwości używania D R S, czyli już na drugim, a nie dopiero na trzecim okrążeniu. Takie rozwiązanie ma sprawić, że dojdzie do większego przetasowania stawki. Krawędź podłogi została podniesiona o piętnaście milimetrów, a gardziel dyfuzora o dziesięć milimetrów. Wszystko po to, aby uniknąć zeszłorocznego porpoisingu. Pamiętacie zeszłoroczne zamieszanie przy okazji Grand Prix Japonii, gdzie Max Verstappen zdobył mistrzowski tytuł? Zamieszanie wynikało stąd, że przejechał zaledwie pięćdziesiąt dwa procent wyścigu, a przyznano mu pełną pulę punktów zamiast tylu, ile wynikało ze specjalnie stworzonej tabelki. Wszystko dlatego, że w przepisie znalazło się zdanie: jeśli wyścig nie zostanie wznowiony. Przepis został bezmyślnie skopiowany z innego regulaminu i w praktyce oznaczał, że jeśli wyścig zostanie przerwany, choćby po jednym okrążeniu i wznowiony, nawet tylko na jedno okrążenie, to kierowcom przysługuje pełna pula punktów. Absurd. I właśnie ten przepis został zmieniony. Nieważne ile razy wyścig zostanie przerwany, liczy się teraz suma przejechanych okrążeń i od tego zależy liczba zdobytych punktów. I jeszcze jedno. Jeśli skończy się czas wyścigu, flaga w szachownicy pojawi się dopiero po przejechaniu jeszcze jednego okrążenia. Również rok temu w Japonii kompletnie skonfundowani kierowcy nie wiedzieli, czy to już koniec, czy jeszcze mają się ścigać. Jedni spokojnie jechali do mety, inni próbowali toczyć bezsensowne pojedynki.
Na szczęście teraz już wszystko jest jasne. Wiadomo również, że kierowcy zawsze będą walczyć o choćby minimalną przewagę, również na polach startowych. Zdarza się zatem, że szukając lepszej przyczepności ustawiali samochody nieco poza bocznymi liniami wyznaczającymi pola startowe. Tego również nie można już robić, o czym boleśnie przekonał się Esteban Ocon podczas pierwszego wyścigu sezonu w Bahrajnie, gdzie dostał karę właśnie za złe ustawienie bolidu. I w końcu lusterka. Aby poprawić kierowcom widoczność, szerokość lusterek została powiększona ze stu pięćdziesięciu do dwustu milimetrów. Oczywiście to nie są absolutnie wszystkie zmiany, jakie zastosowano w regulaminach i technicznym, i sportowym. Zmieniły się trochę regulacje dotyczące skrzyni biegów i możliwych napraw, temperatury paliwa. Myślę, że tych zmian jest całkiem sporo. Gdyby coś szczególnie Was interesowało, napiszcie proszę w komentarzach co takiego, a ja postaram się wyjaśnić. A jeśli podobał Wam się ten filmik, dajcie kciuka w górę i zostawcie suba. Trzymajcie się, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.